Czy wiedziałeś, że istnieją mięsa, które oprócz tego, że są pyszne, mogą pomóc obniżyć poziom cukru we krwi? Pomyśl o większej kontroli nad swoją glikemią bez rezygnacji z dobrego posiłku. Jeśli czujesz się sfrustrowany restrykcyjnymi dietami lub myślisz, że musisz zrezygnować ze wszystkiego, aby zadbać o cukrzycę, mam dla ciebie dobrą wiadomość. To nieprawda. Dziś pokażę ci sześć najzdrowszych mięs dla osób z cukrzycą, które nie tylko są bezpieczne, ale mogą także poprawić twoje zdrowie. Zostań ze mną, ponieważ poznanie tych opcji może odmienić twoje odżywianie i samopoczucie. Na początek napisz mi w komentarzu, z jakiego miejsca na świecie mnie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd mnie oglądacie. Napisz mi też, czy masz cukrzycę, czy nie. Numer sześć. Łosoś. Łosoś to jedno z najlepszych mięs, jakie mogą spożywać diabetycy. Jest bogaty w kwasy tłuszczowe omega trzy, czyli zdrowy tłuszcz, który pomaga zmniejszyć stany zapalne w organizmie i poprawia wrażliwość na insulinę. Oznacza to, że regularne spożywanie łososia może pomóc w utrzymaniu stabilnego poziomu glukozy we krwi, zapobiegając niebezpiecznym wahaniom cukru. Dodatkowo jest to lekkie i łatwostrawne mięso, idealne dla osób, które chcą zdrowo i praktycznie się odżywiać na co dzień. Dla osób z cukrzycą typu jeden lub cukrzycą typu dwa utrzymanie zdrowego serca jest kluczowe. Łosoś wspiera to, ponieważ obniża poziom złego cholesterolu i podnosi poziom dobrego cholesterolu, poprawiając krążenie i chroniąc naczynia krwionośne. To bardzo istotne, ponieważ diabetycy są bardziej narażeni na choroby serca. Osoby, które wprowadzają łososia do swojej diety, zauważają korzyści nie tylko w poziomie cukru we krwi, ale także w swoim samopoczuciu i energii. Teraz zwróć uwagę na sposób przygotowania. Łosoś przynosi korzyści tylko wtedy, gdy jest odpowiednio przygotowany. Smażenie go na oleju lub dodawanie gotowych sosów pełnych cukru może pogorszyć poziom glikemii. Najlepiej jest go grillować, piec lub gotować na parze, używając naturalnych przypraw, takich jak czosnek, cytryna i świeże zioła. W ten sposób zachowuje swoje właściwości i pozostaje jednym z najlepszych mięs dla diabetyków. Czy próbowałeś już takiego sposobu przygotowania? Oprócz pomagania w kontroli cukru we krwi, łosoś jest doskonałym źródłem wysokiej jakości białka. Oznacza to, że pomaga utrzymać masę mięśniową i zapewnia dłuższe uczucie sytości, co zapobiega sięganiu po niezdrowe przekąski. Zdrowe odżywianie nie oznacza głodowania, a włączenie mięs odpowiednich dla diabetyków, takich jak łosoś, robi ogromną różnicę w codziennej diecie. Kolejną zaletą jest to, że to mięso zawiera duże ilości selenu i magnezu, minerałów niezbędnych dla metabolizmu glukozy.
Selen działa jako antyoksydant, chroniąc komórki przed uszkodzeniami, które mogą pogorszyć cukrzycę typu dwa. Z kolei magnez wspomaga regulację poziomu glukozy, pomagając organizmowi skuteczniej wykorzystywać insulinę. To detale, które w połączeniu mają ogromny wpływ na zdrowie. Jedną z największych zalet łososia jest jego wszechstronność. Można go spożywać grillowanego na obiad, w sałatce na kolację, a nawet jako dodatek do warzyw bogatych w błonnik, takich jak brokuły i szpinak. Dzięki temu można urozmaicić dietę bez rezygnowania ze zbilansowanego odżywiania. Często problemem jest brak pomysłów na zdrowe przygotowanie posiłków. Chciałbyś więcej wskazówek na ten temat? A dla tych, którzy myślą, że tylko czerwone mięso zawiera żelazo, łosoś udowadnia, że jest inaczej. Dostarcza znaczną ilość tego niezbędnego minerału, pomagając zapobiegać nadmiernemu zmęczeniu i poprawiając transport tlenu w organizmie. Jest to szczególnie ważne dla osób z cukrzycą typu dwa, które często skarżą się na brak energii. Małe zmiany w diecie mogą przynieść ogromne korzyści dla zdrowia i jakości życia. Numer pięć. Kurczak. Kurczak to jedno z mięs, które diabetycy mogą jeść bez obaw, pod warunkiem, że jest odpowiednio przygotowane. Jest bogaty w wysokiej jakości białko i zawiera mało tłuszczu, co pomaga utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi i zapobiega jej wahaniom. Szczególnie pierś z kurczaka to jedno z najlepszych mięs dla osób z cukrzycą, ponieważ zawiera mniej tłuszczów nasyconych i zapewnia długotrwałe uczucie sytości, zapobiegając niekontrolowanemu podjadaniu. Dla osób z cukrzycą typu jeden lub cukrzycą typu dwa to lekkostrawna i łatwa do włączenia do codziennej diety opcja. Kolejną istotną kwestią jest pozytywny wpływ kurczaka na metabolizm. Jako chude mięso jest łatwiejszy do strawienia i nie obciąża organizmu, co jest kluczowe dla utrzymania stabilnej glikemii. W przeciwieństwie do tłustszych mięs, które mogą powodować stan zapalny i utrudniać działanie insuliny, kurczak wspomaga organizm w efektywnym przetwarzaniu pokarmu. Aby jednak czerpać z niego maksymalne korzyści, ważne jest wybieranie odpowiednich części. Pierś z kurczaka to najlepszy wybór dla diabetyków, ponieważ zawiera mniej tłuszczu i więcej białka. Można spożywać także udka i podudzia, ale bez skóry, aby uniknąć nadmiaru tłuszczu. Sposób przygotowania również ma ogromne znaczenie. Najlepsze metody to grillowanie, pieczenie lub gotowanie.
Natomiast smażenie lub panierowanie kurczaka dodaje niepotrzebnych tłuszczów i węglowodanów, co może negatywnie wpłynąć na poziom cukru we krwi. Czy na co dzień przygotowujesz kurczaka w zdrowy sposób? Dobrą strategią jest łączenie kurczaka z produktami bogatymi w błonnik, takimi jak komosa ryżowa, brązowy ryż czy warzywa liściaste. Dzięki temu posiłek staje się bardziej zbilansowany i pomaga uniknąć gwałtownych skoków poziomu cukru we krwi. Ponadto naturalne przyprawy, takie jak czosnek, kurkuma i czarny pieprz, nie tylko poprawiają smak kurczaka, ale także przynoszą dodatkowe korzyści zdrowotne, ponieważ mają właściwości przeciwzapalne. Te drobne zmiany w przygotowaniu jedzenia mają ogromne znaczenie dla osób z cukrzycą typu dwa, które chcą utrzymać zdrową dietę. Kurczak wyróżnia się także wysoką zawartością witamin z grupy B, które są niezbędne do produkcji energii i prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Dla diabetyków te witaminy pomagają zapobiegać zmęczeniu i wspierają metabolizm glukozy. To oznacza więcej energii na co dzień i lepsze funkcjonowanie organizmu. Zdrowe odżywianie to nie tylko kontrolowanie poziomu cukru we krwi, ale także dbanie o siłę i energię do życia na pełnych obrotach. Kolejną zaletą kurczaka jest możliwość jego przygotowania na wiele różnych sposobów bez utraty wartości odżywczych. Lekki posiłek może składać się z sałatki z kawałkami grillowanego kurczaka, a bardziej sycąca opcja to duszony kurczak z warzywami. Wszechstronność tego mięsa ułatwia utrzymanie zbilansowanej diety i zapobiega monotonii w jedzeniu. Często największą trudnością jest znalezienie sposobów na urozmaicenie diety bez ryzyka dla zdrowia. Czy chciałbyś otrzymać propozycję zdrowych przepisów z kurczakiem? Oprócz tego, że jest jednym z najlepszych mięs dla diabetyków, kurczak wspiera także utrzymanie masy mięśniowej. Jest to kluczowe, ponieważ utrata mięśni może negatywnie wpłynąć na metabolizm glukozy i utrudnić kontrolowanie poziomu cukru we krwi. Spożywanie wysokiej jakości białka, takiego jak kurczak, wspomaga wzmacnianie mięśni i ogólne funkcjonowanie organizmu. Osoby, które wprowadzają ten nawyk do swojej diety, zauważają poprawę kondycji i zdrowia z biegiem czasu. Numer cztery. Indyk. Indyk to jedno z najlepszych mięs dla diabetyków, ponieważ zawiera mało tłuszczu i jest bogaty w wysokiej jakości białko. To mięso pomaga w kontrolowaniu poziomu glukozy we krwi zapobiegając gwałtownym skokom i spadkom cukru. Ponadto indyk zawiera niezbędne aminokwasy, które wspierają utrzymanie masy mięśniowej, co jest kluczowe dla osób z cukrzycą typu jeden lub cukrzycą typu dwa. Odpowiednio przygotowany staje się smaczną i pożywną opcją do codziennego spożycia. W przeciwieństwie do tłustszych mięs, które mogą utrudniać kontrolowanie poziomu cukru we krwi, indyk jest lekkostrawny i łatwy do przyswojenia. Oznacza to, że organizm efektywnie przetwarza składniki odżywcze, nie obciążając glikemii. Osoby szukające zdrowego mięsa dla diabetyków mogą bez obaw wybierać indyka, pod warunkiem, że unikają przetworzonych produktów takich jak przemysłowa pierś z indyka, która często zawiera dodatki i ukryte cukry. Najlepszym sposobem na spożywanie tego mięsa jest wybieranie naturalnych kawałków, takich jak świeża pierś z indyka, oraz przygotowywanie go w zdrowy sposób. Pieczenie z naturalnymi ziołami, grillowanie lub gotowanie to najlepsze metody, aby zachować jego właściwości odżywcze. Unikanie smażenia i gotowych przypraw również ma znaczenie, ponieważ te dodatki mogą zakłócać kontrolę poziomu cukru we krwi. Czy próbowałeś już doprawiać indyka czosnkiem, rozmarynem i cytryną? Jest nie tylko pyszny, ale także przynosi dodatkowe korzyści zdrowotne. Oprócz białka indyk jest doskonałym źródłem witamin z grupy B, które są niezbędne dla metabolizmu glukozy. Witaminy te pomagają organizmowi efektywnie przekształcać węglowodany w energię, co zapobiega wahaniom poziomu cukru we krwi. Jest to szczególnie ważne dla osób z cukrzycą typu dwa, ponieważ poprawia reakcję organizmu na insulinę. Drobne zmiany w diecie mogą przynieść znaczące rezultaty w kontrolowaniu choroby. Kolejną zaletą indyka jest to, że zawiera mniej tłuszczów nasyconych niż inne mięsa, co wspiera zdrowie serca. Ponieważ diabetycy są bardziej narażeni na choroby sercowo-naczyniowe, wybór chudego mięsa ma ogromne znaczenie. Indyk, odpowiednio przygotowany, to jedno z mięs, które diabetycy mogą jeść bez obaw, ponieważ nie obciąża organizmu i dodatkowo wspiera zdrowie układu krążenia. Praktycznym sposobem na włączenie tego mięsa do diety jest łączenie go z produktami bogatymi w błonnik, takimi jak warzywa i pełnoziarniste zboża. Dzięki temu posiłek staje się bardziej zbilansowany i pomaga uniknąć gwałtownych wzrostów poziomu cukru we krwi. Przykładem prostej i pożywnej kombinacji jest grillowana pierś z indyka podawana z brokułami i brązowym ryżem.
To łatwe do przygotowania dania, które pomagają utrzymać stabilny poziom glukozy. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy ze wszystkich korzyści płynących z jedzenia indyka i sięga po niego jedynie pod koniec roku. Jednak to mięso może być doskonałą opcją na co dzień, urozmaicając jadłospis bez negatywnego wpływu na poziom cukru we krwi. Osoby szukające mięs, które diabetycy mogą spożywać i które pomagają obniżyć poziom glukozy, powinny częściej włączać indyka do swoich posiłków. Numer trzy. Wołowina. Wołowina to zdrowa i smaczna opcja dla diabetyków. W przeciwieństwie do mięsa bydła karmionego paszami przemysłowymi, wołowina z hodowli pastwiskowej zawiera więcej korzystnych składników odżywczych, takich jak kwasy tłuszczowe omega trzy oraz mniej tłuszczów nasyconych. To pomaga zmniejszyć stany zapalne w organizmie i utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi. Osoby szukające zbilansowanej diety wspomagającej kontrolę cukru we krwi znajdą w wołowinie z pastwisk ciekawą alternatywę. Oprócz tego, że jest bogata w wysokiej jakości białko, wołowina z hodowli pastwiskowej stanowi także doskonałe źródło ważnych minerałów, takich jak żelazo i cynk. Te składniki odżywcze są kluczowe dla zdrowia układu odpornościowego oraz produkcji energii, pomagając w utrzymaniu stabilnego poziomu glukozy. Dla osób z cukrzycą typu jeden lub cukrzycą typu dwa spożywanie pokarmów bogatych w te minerały może znacząco poprawić jakość życia. Jednak sam wybór wołowiny z pastwisk to nie wszystko. Sposób przygotowania ma ogromne znaczenie. Smażenie na głębokim tłuszczu i dodawanie sosów zawierających cukier mogą zniweczyć korzyści zdrowotne, podnosząc poziom cukru we krwi. Zamiast tego warto wybierać zdrowsze sposoby gotowania, takie jak grillowanie lub pieczenie. Naturalne przyprawy, takie jak czosnek, cebula i zioła, nie tylko podkreślają smak, ale także przynoszą dodatkowe korzyści zdrowotne. Czy próbowałeś już przygotować grillowany stek z rozmarynem i oliwą z oliwek? Jest pyszny i pomaga utrzymać stabilny poziom glukozy. Kolejną zaletą tej wołowiny jest jej pozytywny wpływ na zdrowie serca, co jest szczególnie ważne dla osób z cukrzycą typu dwa. Dzięki niższej zawartości tłuszczów nasyconych zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Ponadto kwasy tłuszczowe omega trzy zawarte w mięsie z hodowli pastwiskowej pomagają zwiększyć poziom dobrego cholesterolu, H D L, i poprawiają krążenie krwi, co wpływa korzystnie na ogólny stan zdrowia. Wołowina z pastwisk to także doskonałe źródło witamin z grupy B, które odgrywają kluczową rolę w metabolizmie glukozy.
Witaminy te pomagają organizmowi efektywniej przekształcać węglowodany w energię, zapobiegając gwałtownym skokom i spadkom poziomu cukru we krwi. Dla osób dążących do utrzymania stabilnej glikemii to świetny wybór. Praktycznym sposobem na włączenie tej wołowiny do codziennej diety jest przygotowanie jej w mniejszych porcjach i łączenie z warzywami bogatymi w błonnik. Dzięki temu posiłki stają się bardziej zbilansowane i skuteczniej regulują poziom cukru we krwi. Dobrym przykładem jest talerz z grillowanym stekiem, duszonym szpinakiem i puree z kalafiora. To proste, smaczne kombinacje, które przynoszą realne korzyści zdrowotne. Często ludzie myślą, że kontrolowanie poziomu cukru we krwi oznacza rezygnację z czerwonego mięsa. Jednak wołowina z hodowli pastwiskowej pokazuje, że dzięki odpowiednim wyborom można cieszyć się smakiem i dbać o zdrowie jednocześnie. Wiedza na temat właściwego przygotowania i zbilansowanego komponowania posiłków ma ogromne znaczenie. Czy próbowałeś już włączyć wołowinę z pastwisk do swojej codziennej diety? Numer dwa. Tilapia. Tilapia to jedna z najlepszych opcji mięs, które mogą spożywać diabetycy. Dzięki niskiej zawartości tłuszczu i wysokiej wartości białkowej pomaga w utrzymaniu kontroli nad poziomem glukozy we krwi, a przy tym jest lekkostrawna i łatwa do przyswojenia. Dla osób poszukujących produktów wspierających stabilność poziomu cukru we krwi tilapia wyróżnia się wartościowym składem odżywczym i łagodnym smakiem, który przypadnie do gustu wielu osobom. Jedną z największych zalet tej ryby jest obecność selenu, silnego przeciwutleniacza zawartego w jej składzie. Ten minerał pomaga zwalczać uszkodzenia komórek i redukuje stan zapalny, co przyczynia się do poprawy wrażliwości na insulinę. Regularne spożywanie tilapii może mieć ogromne znaczenie dla osób z cukrzycą typu dwa, pomagając skutecznie kontrolować poziom cukru we krwi. Oprócz wysokiej wartości odżywczej tilapia jest niezwykle wszechstronna w kuchni. Można ją piec z ziołami, grillować z oliwą lub gotować na parze, zawsze uzyskując lekki i smaczny posiłek. Prostym sposobem na jej przygotowanie jest doprawienie jej cytryną, czosnkiem i kolendrą przed pieczeniem. Dzięki temu zachowuje swoje właściwości i zyskuje wyjątkowy smak. Czy próbowałeś już takiej metody przygotowania tilapii? Kolejną zaletą tej ryby jest jej doskonałe połączenie z zdrowymi dodatkami, takimi jak warzywa i produkty pełnoziarniste.
Zbilansowany posiłek może składać się z grillowanego filetu tilapii, duszonego szpinaku i porcji brązowego ryżu. Takie połączenie dostarcza błonnika i składników odżywczych, które wspierają kontrolę poziomu cukru we krwi, a przy tym są łatwo dostępne i proste do przygotowania. Lekkość tilapii to także istotny atut. Dzięki łatwej strawności nie obciąża organizmu, co ułatwia kontrolowanie glikemii. Jest to szczególnie korzystne dla osób z cukrzycą typu dwa, które muszą spożywać dobrze zbilansowane posiłki, nie powodujące gwałtownych skoków poziomu cukru. Tilapia pozwala na zdrową dietę bez dodatkowych komplikacji. Innym atutem tilapii jest jej szeroka dostępność i przystępność cenowa. Dzięki temu więcej osób może włączyć ją do swojego codziennego menu. Nawet dla tych, którzy dopiero zaczynają lepiej dbać o swoje zdrowie, tilapia stanowi praktyczny i ekonomiczny wybór, który nie obciąża budżetu, a jednocześnie przynosi duże korzyści w kontroli poziomu cukru we krwi. Tilapia jest także bogata w fosfor, kluczowy minerał dla metabolizmu energetycznego. Ten składnik odgrywa istotną rolę w pomaganiu organizmowi w bardziej efektywnym wykorzystaniu insuliny, co jest niezwykle ważne dla osób z cukrzycą typu dwa. Ponadto fosfor wspiera zdrowie kości i zębów, co stanowi dodatkową korzyść dla ogólnego stanu zdrowia. Numer jeden. Chude mięso wieprzowe. Chude mięso wieprzowe to opcja często niedoceniana, ale może być bezpiecznie i smacznie włączone do diety diabetyków. Takie części jak polędwica wieprzowa dostarczają wysokiej jakości białka i mają zawartość tłuszczu porównywalną do piersi z kurczaka. To pomaga utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi i zapobiegać nagłym wzrostom cukru. Osoby poszukujące mięs, które mogą spożywać diabetycy, powinny rozważyć chude mięso wieprzowe jako wartościową i smaczną alternatywę. Kolejną zaletą chudego mięsa wieprzowego jest obecność witamin z grupy B, zwłaszcza witaminy B jeden, tiaminy. Jest ona kluczowa dla metabolizmu glukozy i pomaga organizmowi efektywnie przekształcać węglowodany w energię. Regularne spożywanie chudego mięsa wieprzowego może poprawić poziom energii i stabilizować poziom cukru we krwi, co jest niezwykle ważne dla osób z cukrzycą typu jeden lub cukrzycą typu dwa. Jak zawsze sposób przygotowania ma ogromne znaczenie. Najlepszym wyborem są chude kawałki, takie jak polędwica czy schab, szczególnie jeśli są pieczone lub grillowane. Unikanie smażenia i gotowych przypraw sprawia, że mięso pozostaje zdrowe. Czy próbowałeś już piec polędwicę wieprzową z dodatkiem świeżych ziół, czosnku i odrobiny cytryny? To prosta, smaczna opcja, która pomaga w kontroli glikemii.
Chude mięso wieprzowe jest również bardzo wszechstronne i doskonale komponuje się z wieloma zdrowymi dodatkami. Dobrym pomysłem na zbilansowany posiłek jest grillowana polędwica wieprzowa podawana z puree z batatów i gotowanym na parze brokułem. Takie połączenie zapewnia pełnowartościowy posiłek, który pomaga utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. Małe zmiany w codziennym menu mogą znacząco poprawić zdrowie i samopoczucie. Ważne jest również to, że chude mięso wieprzowe zawiera mniej tłuszczów nasyconych w porównaniu do tłustych kawałków, takich jak żeberka. Dzięki temu zmniejsza ryzyko problemów sercowo-naczyniowych, co jest kluczowe dla osób z cukrzycą typu dwa. Wybieranie chudych kawałków i ich zdrowe przygotowywanie to sposób na czerpanie korzyści z mięsa bez negatywnych skutków zdrowotnych. Obecność minerałów takich jak żelazo i cynk sprawia, że chude mięso wieprzowe jest dobrym wyborem dla diabetyków. Żelazo pomaga zapobiegać zmęczeniu, poprawiając transport tlenu w organizmie, a cynk wspiera układ odpornościowy. Jest to szczególnie ważne dla osób z cukrzycą typu dwa, które muszą dbać o równowagę organizmu. Małe zmiany w diecie mogą przynieść ogromne korzyści zdrowotne. Chude mięso wieprzowe to świetna opcja na urozmaicenie jadłospisu bez ryzyka dla kontroli poziomu cukru we krwi. Jako lekkostrawne i pożywne mięso może być częścią zdrowych i zbilansowanych posiłków. Ponadto jego delikatna konsystencja i łagodny smak sprawiają, że jest chętnie wybierane przez wielu ludzi, co czyni je praktycznym i smacznym wyborem na co dzień. Sprawdź pełną playlistę, aby uzyskać więcej wskazówek dotyczących zdrowego odżywiania. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby otrzymywać nowe treści tego typu. Pamiętaj, informacje zawarte w tym filmie służą wyłącznie celom informacyjnym i w żaden sposób nie zastępują konsultacji z lekarzem.